Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego jedni działkowcy już na wiosnę zajadają się chrupiącą rzodkiewką, a inni dopiero co zaczynają kopać grządki? Myślicie, że mają ogrzewaną szklarnię albo jakieś magiczne nasiona? Nic z tych rzeczy. Sekret polega na tym, że oni pracują w ogrodzie, kiedy wszyscy inni schowali już łopaty, czyli w listopadzie. Dziś opowiem Wam o dziesięciu gatunkach, które można, a nawet trzeba, posiać przed nadejściem zimy. Obiecuję, że po obejrzeniu tego filmu spojrzycie na swój pusty jesienny ogród zupełnie inaczej. Poznacie nie tylko listę, ale prawdziwą strategię, która zapewni Wam plony trzy, a może nawet cztery tygodnie wcześniej. A tak w ogóle, czy próbowaliście kiedyś coś sadzić w listopadzie? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym właściwie jest ten siew przedzimowy i dlaczego to nie jest to samo, co siew ozimy. Siew ozimy to sytuacja, w której sadzimy roślinę, na przykład czosnek lub żyto, z założeniem, że zdąży ona wykiełkować i ukorzenić się przed nadejściem silnych mrozów. Natomiast siew przedzimowy albo siew pod śnieg to prawdziwy trik. Nasiona wysiewamy w już zimną, a czasami nawet lekko przymarzniętą ziemię. Cel jest jeden. Chcemy, by nie wykiełkowały jesienią, ale po prostu przeleżały w glebie całą zimę, niczym w naturalnej lodówce. W tym czasie przechodzą stratyfikację, hartują się chłodem, pęcznieją wiosną od wody stopniejącego śniegu i ruszają do wzrostu przy pierwszej możliwej okazji, wyprzedzając tym samym wszelkie wiosenne nasadzenia. To naturalny mechanizm, który wykorzystujemy do własnych celów, uzyskując silniejsze, bardziej odporne na choroby rośliny i, co najważniejsze, bardzo wczesne plony. Nasz ranking otwiera oczywiście król jesiennych nasadzeń, czosnek zimowy, czyli ozimy. Trudno wyobrazić sobie bez niego jesienne prace w ogrodzie. I tu kryje się pierwszy ważny niuans. Wielu początkujących ogrodników popełnia błąd, próbując sadzić pod koniec roku czosnek jary, czyli ten, który sadzimy wiosną. Efekt jest, jak łatwo się domyślić, opłakany. Do nasadzeń listopadowych nadają się wyłącznie specjalne, mrozoodporne odmiany czosnku ozimego. Są one genetycznie przystosowane do przetrwania zimy w glebie. Ich ząbki są większe, a smak jest znacznie ostrzejszy. Sadząc taki czosnek w listopadzie, nie tylko uzyskasz plon wcześniej, ale też główki będą wyraźnie większe i zdrowsze, ponieważ roślina wykorzystuje całą moc wiosennej wilgoci do intensywnego wzrostu, podczas gdy szkodniki jeszcze śpią. Wyobraź sobie te soczyste, ogromne główki czosnku, które wykopujesz już w pełni lata. A teraz o samej technologii sadzenia czosnku, bo i tu tkwią pewne tajemnice. Najważniejsza zasada: nie ma pośpiechu. Idealny moment na sadzenie to dwa trzy tygodnie przed pierwszymi, stałymi przymrozkami, gdy temperatura gleby ustabilizuje się na poziomie plus pięć do siedmiu stopni Celsjusza. Jeśli posadzimy go wcześniej, w zbyt ciepłej ziemi, czosnek zacznie kiełkować, a jego delikatne pędy niestety nie przetrwają zimy.
Grządkę przygotowujemy wcześniej, wzbogacając ją kompostem lub dobrze przerobionym obornikiem, ale absolutnie nie tym świeżym. Wybieramy wyłącznie największe, zdrowe i nieuszkodzone ząbki. Sadzimy na głębokość pięciu do dziesięciu centymetrów w zależności od lokalnego klimatu. Im mroźniejsze zimy, tym głębiej. Odstępy między poszczególnymi ząbkami powinny wynosić około dziesięć do piętnastu centymetrów. Po posadzeniu grządkę koniecznie ściółkujemy grubą warstwą słomy, liści lub torfu. Stworzy to poduszkę powietrzną, która ochroni czosnek przed wymarznięciem, zwłaszcza w trakcie bezśnieżnej zimy. Kolejny punkt w naszym programie to marchew. E, tak, dobrze słyszycie. Siew marchwi przed zimą to fantastyczny sposób na to, by mieć słodkie i soczyste korzenie już w czerwcu. Jaki jest w tym sekret? Nasiona marchwi są pokryte olejkami eterycznymi, które opóźniają ich kiełkowanie na wiosnę. W standardowym wariancie trzeba je moczyć, podkiełkowywać, a czasem wręcz cuda z nimi wyprawiać, a przy siewie przedzimowym całą robotę wykonuje za nas sama natura. Przez zimę olejki eteryczne ulegają rozkładowi, nasiona przechodzą naturalną stratyfikację i wiosną, gdy tylko stopnieje śnieg, natychmiast rozpoczynają wzrost. Taka marchew jest również bardziej odporna na połyśnicę marchwiankę, ponieważ w momencie jej masowego nalotu korzenie są już na tyle silne, że zdążyły okrzepnąć. Najważniejsze to wybrać odpowiednie odmiany. Szukajcie na opakowaniach dopisku tylko do siewu przedzimowego albo wybierajcie odmiany wczesne i średnio wczesne, takie jak na przykład Nantejska cztery, Witaminna sześć czy Łosinostrowska trzynaście. Jeśli chodzi o siew marchwi na zimę, jest jeden absolutnie kluczowy moment, którego w żadnym wypadku nie można przegapić. Trzeba siać w grunt, który już przymarzł. Samą grządkę przygotowujemy jednak wcześniej, kiedy ziemia jest jeszcze miękka. Robimy wtedy płytkie rowki, tak na dwa, może trzy centymetry głębokości. Natomiast nasiona wysiewamy dopiero wtedy, kiedy pojawią się pierwsze mrozy, a wierzchnia warstwa gleby już się zamknie lub stwardnieje. To jest gwarancja, że nasiona na pewno nie wykiełkują w jesieni. Nasiona siejemy suche. Powinny być też wysiane trochę gęściej niż zwykle, tak o jakieś trzydzieści procent więcej niż przy siewie wiosennym. I uwaga, absolutnie bez podlewania. Po wysianiu po prostu zasypujemy rowki suchą ziemią, torfem lub piaskiem. Ważne, żeby materiał ten był przygotowany wcześniej i przechowywany w ciepłym miejscu. Na wierzch można jeszcze narzucić stroisz, czyli gałęzie iglaków, żeby zatrzymać śnieg. Wiosną, kiedy tylko pojawią się pierwsze wschody, będzie trzeba je przerywać. I to wszystko. Możecie czekać na naprawdę super wczesny i bogaty plon.
Trzecim bohaterem na naszej liście jest dymka, czyli cebula z siewu. Tutaj sytuacja jest podobna jak w przypadku czosnku, ale mamy pewne niuanse. Sadzenie dymki na zimę pozwala uzyskać zbiory soczystego szczypioru i naprawdę dużych główek cebul, nawet kilka tygodni wcześniej. Cebulki, które przezimują w ziemi, budują mocniejszy system korzeniowy i są znacznie mniej narażone na atak śmietki cebulanki. Jednak istnieje też ryzyko, a mianowicie wybijanie w pęd kwiatostanowy. Żeby je zminimalizować, musimy odpowiednio dobrać materiał sadzeniowy. Do jesiennego sadzenia idealnie nadaje się najdrobniejsza dymka, tak zwana owsianka, o średnicy do jednego centymetra. Tak małe cebulki po prostu nie mają siły, żeby wytworzyć kwiatostan i całe zasoby kierują do budowy dużej główki. Większe frakcje dymki oczywiście też możemy sadzić, ale lepiej przeznaczyć je na wczesny zbiór zielonego szczypioru. Chociaż jesienne sadzenie cebuli jest proste, wymaga zwrócenia uwagi na kilka szczegółów. Dymkę, tak samo jak czosnek, wsadzamy do ziemi mniej więcej dwa trzy tygodnie przed nadejściem stabilnych przymrozków. Przygotowujemy stanowisko słoneczne, które na wiosnę nie będzie podmokłe ani zalewane. Cebula nie toleruje kwaśnej gleby. Jeśli P H jest zbyt niskie, koniecznie zastosuj mączkę dolomitową albo popiół drzewny, aby ją odkwasić. Dymkę, czyli cebulę z siewu, sadzimy na głębokość około trzech do czterech centymetrów. Ważne, by nad każdą cebulką znalazła się warstwa ziemi o grubości dwóch do trzech centymetrów. Pamiętajmy też o zachowaniu odpowiedniej odległości między sadzonkami pięć do siedmiu centymetrów. Po zakończeniu sadzenia grządkę koniecznie należy ściółkować. Ściółka pomoże złagodzić wahania temperatur i ochroni dymkę przed przemarznięciem. Wiosną, gdy tylko śnieg zniknie, ściółkę trzeba delikatnie usunąć. Dzięki temu ziemia szybciej się nagrzeje, a cebula swobodnie ruszy wegetację. Przechodzimy do warzyw korzeniowych, a następny w kolejce jest burak. Być może to Was zaskoczy, ale buraka również można z powodzeniem wysiewać na zimę. Zalety są takie same: wcześniejszy zbiór oraz zahartowane i silne rośliny. Dojrzałe korzenie będą gotowe do zbioru już pod koniec czerwca lub na początku lipca, kiedy to na rynku są one jeszcze dość drogie. Należy jednak pamiętać, że takie buraki nie nadają się do długiego przechowywania zimowego. Ich zadaniem jest dostarczenie Wam witamin w pierwszej połowie lata. Do siewu jesiennego wybierajcie odmiany mrozoodporne, które są odporne na wybijanie w pędy kwiatostanowe, czyli tak zwane strzelanie w kwiat. Świetnie sprawdziły się odmiany takie jak Podzimnaja A czterysta siedemdziesiąt cztery, Mrozoodporna dziewiętnaście oraz Egipska Płaska. Te odmiany zostały specjalnie wyhodowane do takich warunków. Siew buraków ozimych jest bardzo podobny do siewu marchwi. Czekamy, aż ziemia przymarznie, a grządkę i rowki przygotowujemy zawczasu. Rowki powinny mieć głębokość około trzech do czterech centymetrów. Pamiętajmy, że nasiona buraka są kłębkowate. Z jednego kłębka może wyrosnąć kilka roślin. Z tego powodu nie siejmy ich zbyt gęsto, bo wiosną stracimy mnóstwo czasu na przerywanie wschodów.
Normę wysiewu zwiększamy mniej więcej o jedną czwartą w porównaniu do siewu wiosennego. Suche nasiona wysiewamy w zmarzniętą ziemię, przysypujemy suchym podłożem i ściółkujemy. Ważna uwaga, wybierzmy dla buraków miejsce, w którym zimą gromadzi się dużo śniegu. Warstwa śniegu to najlepsza ochrona przed silnymi mrozami i gwarancja, że nasza praca nie pójdzie na marne. Wiosną po pojawieniu się dwóch lub trzech liści właściwych siewki bezwzględnie przerywamy. Jakiż to wczesny plon bez rzodkiewki. To super wczesne warzywo jest wręcz stworzone do jesienno-zimowego siewu. Tylko pomyślcie, śnieg jeszcze nie wszędzie ustąpił, a na waszej grządce już czerwienią się pierwsze soczyste rzodkiewki. Dzięki siewowi jesiennemu zyskujecie na czasie co najmniej dwa, a nawet trzy tygodnie. Dodatkowo rzodkiewka posiana pod zimę rzadziej wybija w kwiatostan, ponieważ jej główny rozwój przypada na okres, kiedy dzień jest znacznie krótszy. W efekcie korzenie są bardziej soczyste i mają delikatniejszy, mniej gorzki smak. Uwaga! Nie wszystkie odmiany nadają się do tej metody. Wybierajcie te, które są szczególnie odporne na wybijanie w pędy i na chłód. Polecane odmiany to na przykład Żara, Bocian Zaria, Bocian Rodos lub Majak. Świetnie znoszą zimowanie w formie nasion i gwarantują szybki start wiosną. Jeśli chodzi o agrotechnikę siewu rzodkiewki, sprawa jest naprawdę prosta. Działamy tu według już dobrze nam znanego schematu. Przygotowujemy grządkę, robimy bruzdy, a następnie czekamy, aż ziemia porządnie zamarznie. Dopiero wtedy wysiewamy suche nasiona, przysypujemy je suchą glebą i ściółkujemy. Optymalna głębokość siewu to półtora do dwóch centymetrów. Ponieważ rzodkiewka jest rośliną szybko rosnącą, wiosną kluczowe jest, by nie przegapić momentu i w porę usunąć ściółkę. Kiedy tylko zejdzie śnieg, ostrożnie zgrabmy całe okrycie. W ten sposób zapewnimy słońcu i ciepłu dostęp do gleby. Jeśli wiosna okaże się sucha, grządkę należy regularnie podlewać. Soczyste korzenie potrzebują bowiem bardzo dużo wilgoci, by się uformować. I proszę, gdy sąsiedzi dopiero zabiorą się do siewu, wy będziecie już cieszyć się własnym, chrupiącym i aromatycznym wczesnym plonem. Przejdźmy teraz do ziół i warzyw liściastych. Na pierwszy ogień idzie koper. Wydawałoby się, że koper sam się wysiewa i tak wyrośnie. Ale jeśli zależy wam na wczesnym, gęstym i naprawdę obfitym zbiorze aromatycznych liści, siew ozimy jest zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem. Podobnie jak w przypadku marchwi, nasiona kopru zawierają olejki eteryczne, które spowalniają proces kiełkowania. Zimowanie nasion w glebie rozwiązuje ten problem. Dzięki temu wiosną możemy liczyć na równomierne i silne wschody. Liście takiego kopru są szczególnie delikatne i bardzo aromatyczne. Do siewu jesiennego nadają się praktycznie wszystkie odmiany, ale warto postawić na te krzaczaste, na przykład takie jak aligator czy gribowski.
Długo nie wybijają w pędy kwiatostanowe, dzięki czemu dostarczają nam większą ilość liści. Wysiewanie kopru przed zimą to czysta przyjemność. Grządki nie trzeba specjalnie przygotowywać. Możemy go siać pomiędzy innymi uprawami, na przykład obok cebuli czy marchwi. Optymalny termin siewu to koniec października lub listopad, na lekko przymarzniętą ziemię. Nasiona można wysiewać rzutowo, czyli na grządce w całości lub w płytkich rowkach o głębokości dwóch do trzech centymetrów. Normę wysiewu śmiało podwajamy w porównaniu do wiosennej. Po wysiewie nasiona należy przysypać cienką warstwą suchego torfu lub kompostu. Nie jest wymagane ani podlewanie, ani żadne dodatkowe okrywanie. Wiosną koper sam wzejdzie, gdy tylko gleba ogrzeje się do odpowiedniej temperatury. Pozostanie nam jedynie przerzedzić wschody, jeśli okażą się zbyt gęste, i cieszyć się świeżą zieleniną na stole. Jej wysokość pietruszka to kolejna niezastąpiona roślina zielna, która idealnie nadaje się do siewu przedzimowego. Podobnie jak koper, jej nasiona kiełkują dość długo z powodu olejków eterycznych. Siew jesienny rozwiązuje ten problem. Dzięki temu uzyskamy nie tylko bardzo wczesną zieleninę, ale także znacznie mocniejsze i lepiej rozwinięte okazy. Co ważne, przed zimą możemy wysiewać zarówno pietruszkę naciową, jak i korzeniową. Pietruszka korzeniowa posiana jesienią daje większe i bardziej kształtne korzenie. Do siewu przedzimowego świetnie sprawdzą się odmiany takie jak bogatyr, zwykła liściowa dla naciowej lub cukrowa, idealna dla korzeniowej. Pietruszkę siejemy w podobnym terminie co marchew, najlepiej na lekko zamarzniętą glebę. Nasiona powinny znaleźć się na głębokości mniej więcej półtora centymetra. Możemy siać ją w rzędach albo metodą rzutową. Jako że nasiona są bardzo drobne, warto dla wygody wymieszać je z piaskiem. Z tego powodu normę wysiewu również zwiększamy o jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Po wysianiu grządkę zasypujemy suchą ziemią. Wiosną, gdy tylko wzejdą siewki, można je delikatnie przerzedzić. Pietruszka uprawiana w ten sposób będzie cieszyła świeżą zielenią od bardzo wczesnej wiosny aż do późnej jesieni, ponieważ świetnie znosi nawet niewielkie przymrozki. Warto też wspomnieć o szpinaku. Ta super zdrowa i wcześnie dojrzewająca roślina idealnie nadaje się do pozyskania najwcześniejszych wiosennych witamin. Szpinak jest rośliną odporną na chłód, jego nasiona zaczynają kiełkować już przy temperaturze zaledwie trzech lub czterech stopni na plusie. Siejąc go jesienią, pierwsze listki będzie można zbierać już trzy do czterech tygodni po zejściu śniegu. Do siewu jesiennego wybieraj odmiany odporne na wybijanie w pęd, na przykład Batać Matador czy ta Victoria. Szpinak uprawiany w ten sposób jest wyjątkowo delikatny i soczysty. Agrotechnika jesiennego, czyli podzimnego, wysiewu szpinaku nie różni się w zasadzie niczym od uprawy innych warzyw. Przygotowujemy grządkę i robimy płytkie rowki, głębokie na dwa, maksymalnie trzy centymetry.
Kiedy pojawią się trwałe przymrozki, siejemy nasiona, przysypujemy je suchą ziemią, a na koniec ściółkujemy. Szpinak uwielbia żyzną i przepuszczalną glebę, dlatego przed przygotowaniem grządki warto wzbogacić podłoże, dodając nieco kompostu. Wiosną, gdy tylko szpinak podrośnie, możemy zacząć selektywne zrywanie liści, co jednocześnie będzie stymulować roślinę do wypuszczania nowych. Najważniejsze to nie dopuścić do przerośnięcia. W takim wypadku liście stają się łykowate i tracą smak. W ten sposób zapewnisz sobie i swojej rodzinie stały dostęp do świeżej zieleniny w czasie, kiedy na działce czy w ogrodzie nie rośnie jeszcze prawie nic. A może by tak spróbować czegoś mniej oczywistego, na przykład pasternaku. To aromatyczne warzywo korzeniowe jest niestety często pomijane przez ogrodników. I to błąd. Jego nasiona, podobnie jak nasiona marchwi i pietruszki, charakteryzują się bardzo wolnym kiełkowaniem. W przypadku pasternaku siew ozimy to po prostu wybawienie. Dzięki temu nasiona przechodzą przez zimę niezbędną stratyfikację, a wiosną zapewniają nam równomierne i silne wschody. Rośliny są silniejsze, a same korzenie większe i bardziej aromatyczne. Co ciekawe, mówi się, że pasternak, który przeżył pierwsze mrozy, jest nawet słodszy. Do siewu jesiennego idealnie nadają się odmiany takie jak mak okrągły czy student. Pasternak siejemy w listopadzie, najlepiej w zamarzniętą już glebę. Głębokość siewu powinna wynosić dwa do trzech centymetrów. Sposób siewu jest identyczny jak w przypadku marchwi. Ponieważ pasternak to dość duża roślina, wiosną bezwzględnie trzeba będzie przerzedzić wschody. Pomiędzy sadzonkami zostawiamy odstępy nie mniejsze niż dziesięć do piętnastu centymetrów. Pasternak nie ma wielkich wymagań pielęgnacyjnych, ale preferuje stanowiska słoneczne i spulchnioną glebę. Zbiory można prowadzić już pod koniec lata. Warzywo to będzie się świetnie przechowywać przez całą zimę, zachwycając korzennym smakiem i aromatem, idealnym do zup i dań głównych. Naszą dziesiątkę zamyka sałata. Nie wszystkie odmiany nadają się do takiego eksperymentu, ale niektóre, zwłaszcza liściaste i głowiaste, znoszą go doskonale. Przedzimowy wysiew pozwala nam cieszyć się chrupiącymi liśćmi przy stole znacznie wcześniej niż w przypadku siewu wiosennego. Takie rośliny są znacznie bardziej zahartowane i odporne na nagłe zmiany temperatur. Najlepiej sprawdzają się w tym celu odmiany mrozoodporne, takie jak moskiewska szklarniowa, berlińska żółta lub sałata rzymska. Ich nasiona są w stanie przetrwać w glebie całą zimę, aby z nastaniem wiosny szybko wznowić wzrost. Technologia jest tu wyjątkowo prosta. Siejemy w listopadzie, w lekko przemarzniętą ziemię. Nasiona zakopujemy na głębokość zaledwie jednego, maksymalnie półtora centymetra. Możemy siać w rozsiew lub w płytkich rowkach.
Z góry przysypujemy to cienką warstwą suchego torfu lub próchnicy. Wiosną, gdy tylko pojawią się wschody, możemy je przerzedzić. Sałata wyhodowana tą metodą pozwoli Wam otworzyć sezon działkowy witaminowym chrupnięciem. To znakomity sposób, by urozmaicić stół wczesną wiosną, kiedy świeżej zieleniny brakuje najbardziej. Pamiętajcie, nie bójcie się eksperymentować, a Wasz ogród odwdzięczy się Wam hojnym i, co najważniejsze, niezwykle wczesnym zbiorem. Podsumowując, czosnek, marchew, cebula, buraki, rzodkiewka, koper, pietruszka, szpinat, pasternak i sałata. Oto dziesięciu bohaterów gotowych przezimować na waszej grządce, aby obdarować was plonami najwcześniej ze wszystkich. Jak widzicie, siew ozimy to żadna skomplikowana nauka agronomii, a prosty i genialny sposób, by oszukać naturę i zaoszczędzić masę czasu wiosną. Ale wiecie, co jest największą, niemal filozoficzną zaletą tej metody? To fakt, że przedłużacie sobie sezon działkowy. Kiedy wydaje się, że wszelkie prace już się skończyły, wy dajecie swojemu ogrodowi nowe życie, kładąc fundament pod przyszłe plony. To niesamowite uczucie kontroli i oczekiwania. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Jeżeli wideo było dla Was przydatne, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ogrodowych trików. A teraz pytanie do Was, która z tych dziesięciu roślin zaskoczyła Was najbardziej? A może macie swojego sekretnego kandydata do siewu ozimego? Dajcie znać w komentarzach, wymieńmy się doświadczeniem.